Wyobraź sobie świat, w którym ludzie są szczęśliwi, bo nie mają wyboru. Nie dlatego, że ktoś im zabronił cierpieć, tylko dlatego, że odebrano im zdolność do myślenia. Wszystko działa, wszystko błyszczy, wszystko smakuje dobrze, ale nikt już nie zadaje pytań. Bo po co, skoro każdą wątpliwość można połknąć w postaci małej, kolorowej tabletki? Witaj w świecie, gdzie niewola smakuje jak szczęście. To nowy, wspaniały świat Aldousa Huxleya, druga pozycja w naszej serii Zakazane lektury. Po Orwellu, który ostrzegał przed tyranią strachu, przychodzi Huxley, który pokazuje coś znacznie bardziej podstępnego – tyranię przyjemności. Huxley pisał swoją książkę w latach trzydziestych dwudziestego wieku, w czasie, gdy świat dopiero uczył się nowego rodzaju władzy. Władzę zaczęły zdobywać nie tylko państwa, ale i idee. Technologia, która miała służyć człowiekowi, zaczynała nim rządzić. Rozwijały się totalitaryzmy, jedne otwarte i brutalne, inne elegancko ubrane w słowa o postępie, nauce i dobrobycie. Ludzie zaczynali wierzyć, że można zaprogramować szczęście tak samo, jak programuje się maszyny. Nowy wspaniały świat ukazał się w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku i wywołał szok. Ta powieść była zakazywana w wielu krajach, w Stanach Zjednoczonych i Irlandii za obrazę moralności i religii, w Związku Radzieckim za krytykę totalitaryzmu, a w Indiach za rzekomy rasizm. Jedni uznali ją za niebezpieczną, inni za zbyt prawdziwą. Wielu widziało w niej bluźnierstwo wobec wiary, moralności i samego człowieka. Z każdej strony zarzucano Huxleyowi coś innego, bo prawda, którą opisał, bolała wszystkich jednakowo. W tym świecie dzieci nie rodzą się z miłości, lecz z probówek. Nie ma rodzin, więzi ani indywidualności. Każdy człowiek jest zaprojektowany, by być zadowolony ze swojego miejsca, czy to jako robotnik, czy jako elita. Nie potrzeba już przemocy, gdy człowiek sam pokocha swoje kajdany. Największą bronią systemu nie jest terror, tylko komfort. Nie trzeba ludzi bić, jeśli można ich rozśmieszyć. Nie trzeba im zakazywać myśleć, jeśli można im dać serial, imprezę i aplikację, która zajmie każdy moment ciszy. Huxley przewidział, że przyszłe społeczeństwo nie będzie walczyć o wolność, bo przestanie rozumieć, po co ona w ogóle jest. Tam, gdzie Orwell ostrzegał przed bólem, Huxley ostrzegał przed rozkoszą. Orwell bał się, że książki zostaną zakazane. Huxley bał się, że nikt nie będzie chciał ich czytać. Orwell przewidywał cenzurę prawdy. Huxley, że prawda utonie w oceanie nieistotnych informacji, memów, gier i rozrywki. I właśnie dlatego jego wizja okazała się bardziej trafna, bo strach można pokonać, ale przyjemność, przyjemność uzależnia, to dlatego nowy wspaniały świat był zakazany, bo uderzał w najczulszy punkt każdej władzy, w człowieka, który zaczyna się zastanawiać, bo pokazuje, że wystarczy kilka dawek przyjemności, żeby z wolnego człowieka zrobić posłusznego konsumenta.
Społeczeństwo Huxleya nie potrzebuje Boga, bo ma somę, substancję, która koi każdą myśl, każde zwątpienie i każdy cień niepokoju. Nie potrzebuje rodziny, bo ma przypadkowy seks. Nie potrzebuje sensu życia, bo ma rozrywkę. Wystarczy tylko nie myśleć. I wszystko działa. Kiedy spojrzysz dziś wokół siebie, na świat wiecznych bodźców, ekranów, lajków i sztucznej dopaminy, trudno oprzeć się wrażeniu, że Huxley widział to wszystko z wyprzedzeniem o niemal sto lat. Kultura natychmiastowej przyjemności, brak głębi, brak cierpliwości. Wszystko jest dostępne od razu, ale nic nie daje prawdziwego spełnienia. Zamieniliśmy sens na bodźce, a wolność na wygodę. Huxley pisał o przyszłości, o świecie, który miał nadejść, idealnym, spokojnym, wygodnym. Świecie, który miał rozwiązać wszystkie problemy człowieka, a przy okazji odebrać mu duszę. I właśnie dlatego jego książka wciąż budzi niepokój, bo ta przyszłość, przed którą ostrzegał, już nadeszła. Nie z hukiem, nie z rewolucją, ale po cichu, w ekranach, reklamach i naszym zadowoleniu z samego siebie. Dziś nie muszą palić książek, by uczynić je bezużytecznymi. Wystarczy, że ludzie przestaną po nie sięgać. Nie trzeba zakładać kajdan, jeśli ludzie sami je sobie założą. Z uśmiechem, zadowoleni, w imię świętego spokoju. To właśnie jest nowy, wspaniały świat. Świat, który wciąż wierzy, że jest wolny. Jeśli chcesz dalej odkrywać książki, których władze próbowały uciszyć, zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, którą lekturę mam omówić w kolejnym odcinku. To od ciebie zależy, czy te książki naprawdę przestaną być zakazane.